Dzień dobry widzowie, dzisiaj robimy ciasto z kremem do Karpatki. No i
Zaczynamy.
zaczynamy. Wlewamy pięćset mililitrów mleka, które już przygotowałem przed odcinkiem. Teraz połowę tutaj przelewamy do garnka tego i wsypujemy krem do Karpatki, który był w zawartości pudełka. Mm, jakieś nożyczki, dobra. Ja tu mam. Jak chcecie widzowie więcej odcinków z serii właśnie... Jak chcecie widzowie więcej odcinków właśnie z serii tych no kuchni, z kuchni, z domu, no to subskrybujcie. Teraz to mleko trzeba przelać tutaj do tego garnka i wstawiamy na ogień, żeby nam się zagotowało. Tutaj mam. Dobra. A to będzie trzeba zmiksować. Oj. A ten nasz krem trzeba zmiksować. No i teraz mieszamy. Pięknie mamy już wymieszane. A mleko właśnie nam się tutaj gotuje. No i czekamy, aż nam się zagotuje. I moi drodzy, też pamiętajcie o subskrypcji kanału. Z dzwoneczkiem oczywiście subskrypcja. Łapce w górę dla mojego taty kamerzysty. Jak widzicie, mleko nam się zagotowało, a więc teraz możemy wlać tą naszą masę. Jeszcze zamieszam.
Oczywiście spokojnie ją musimy wlewać. I pamiętajcie też, że mogą się pojawiać tutaj grudki, które trzeba wymieszać, wymieszać ewentualnie łyżką. A teraz nam się powiększyło. Teraz bierzemy jeszcze łyżkę i, i wymieszamy. Te, no już krem nam zgęstniał. No i odstawiamy to do wystygnięcia. I pamiętajcie też o bezpieczeństwie. Najlepiej to robić blisko rodzica, jeśli na przykład, no jeśli jesteście mali, mali kucharze. No i pamiętajcie, że to jest prawdziwy ogień, a więc można się sparzyć. Można się sparzyć. E, teraz tutaj będę robił ciasto do karpatki. I będzie nam potrzebny do tego piekarnik, też oczywiście z rodzicem, bo też to jest niebezpieczne. W piekarniku nic nie mamy. I ustawiamy na termoobieg yy, dwieście dziesięć stopni. Bez termoobiegu oczywiście. Mam tutaj przygotowane też dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody. No i wlewam je do garnka. Po czym włączam palnik. A następnie margarynę, czy to masło jest. A następnie wkładam margarynę tutaj. No i Jak zagotowało już się Wam margaryna z mlekiem, no to, no to czas otworzyć, otworzyć ciasto do karpatki i
Ostrożnie.
do miski je. Ciasto wsypać tu.
Energicznie mieszamy. I energicznie mieszamy.
Teraz e, ciasto już przełożyliśmy do miski. No i czas wkładać jajka. Pojedynczo.
Miksujemy.
I pojedynczo je miksujemy z naszym ciastem, żeby razem nie poszło. Dobra. I kolejne teraz wsypujemy. Ciasto nam, ciasto nam się już zrobiło bardzo gorące. Kiedy mamy już masę tutaj przygotowaną, rozmiksowaną z czterema jajkami, no to teraz połowę przelewamy do tutaj do form, do, do foremki. Jedną połowę. Teraz mamy tutaj podzieloną, e, bla, podzielone nasze ciasto, które tutaj zrobiliśmy na dwie równe części. No i bo jak wiadomo, karpatka składa się z dwóch równych części, a więc będzie je trzeba piec dwa razy. No i teraz poproście rodziców, żeby wam tą karpatkę włożyli. O Boże! Lepiej się odsunąć, wy możecie to widzieć, ale oczywi- widzieć, ale oczywiście tylko przez telefon. Teraz, e, teraz e, będziemy to piekli przez dwadzieścia pięć minut, a potem drugi raz będziemy to piekli przez piętnaście minut. Na stu pięćdziesięciu stopniach. Już nam wystygł krem, zimny jest, a więc możemy już dodawać margarynę i po każdym kawałku miksować.
Kiedy wylejesz, wyjęliśmy już nasze ciasto z piekarnika, to możemy wkładać naszą drugą połowę, tak samo jak z tamtym, czyli, czyli dwieście dziesięć stopni bez termoobiegu. No i teraz bierzemy tutaj nasz krem i rozkładamy po tym, po tej pierwszej, no po tym pierwszym piętrze, jak to można nazwać. A więc tak się nam prezentuje tutaj drugie piętro, które ułożyliśmy na pierwszym, tak to można powiedzieć, to są piętra. Posypaliśmy to jeszcze cukrem pudrem. I oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę dla mojego taty operatora, no bo wbijamy tysiąc subów. Już tak mocno wbijam aż. Wbijamy też sto subów, jeśli chcecie, żebym z tatą nagrywał. I oczywiście smacznego wam życzę. Nie.